Darcie takie straszne tam zrobiła, wygoniła z tej izby, ale nie podoba mi się to. W ogóle mi się tak... No przecież no wiadomo, że była najlepsza, bo jak żeby
Pochwalony, każ wyście się to wybrały?
A były my moje, my nazbierały troszkę na syrop,
No to dobrze.
Skąd
Skąd te baby się wzięny na świecie? Skąd się baby wzięny na świecie, to tak naprawdę tego nie wie nikt. Chociaż są na ten temat trzy teorie. Pierwsza jest biblijna, drugą to wymyślili naukowcy w Warszawie, a trzecią teorię to postawił nas Izydor. I tak według tej teorii biblijnej to było tak, że jak Pan Bóg stworzył świat, a potem Adama, to coś się mu tam kasik, coś źle się zrobiło i niedobrze mu to wyszło, bo Adam miał o jedno ziebro za dużo i strasznie go bestał kuło w boku. No to roz, jak se Kasik usnął pod krzokiem w raju, to Pan Bóg mu to jedno ziebro wyciągnął i z tego ziebra zrobił Ewę, czyli pierwszą kobietę. Według naukowców z Warszawy to było tak, że baba pochodzi od ryby, ale nie od takiej zwykłej ryby, tylko od syreny, co to od góry była do połowy babą, a od dołu ino była rybą. Ale jak Kościół wprowadził te postny piątek, a władza ludowa bezmięsne poniedziałki, to jakieś szpekulanci obgryźli ten rybi ogon w ramach striptizu i ostała się z niej no samo baba. A według teorii naszego Izydora to wszystkie baby pochodzą z piekła rodem. A szczególnie to jego Zośka. Ale nie wszyscy się tym zgadzają, bo sąsiedzi to rozsłyszeli, jak Klimek kwicał, septał do nie Kasik na sianie w stodole: aniołku, aniołku. A jeden inżynier z Krakowa to nawet stwierdził, że ona ma boską figurę. Z początku to baby nie miały żadnego znaczenia, bo w Starym Testamencie to pisze, że rodzeniem dzieci to się zajmowały chłopy. No Jakub zrodził Izaaka, Izaak Jakuba, a Jakub potem Salomona. A Salomon to chyba naszą Kaśkę z Byrculina, bo wszyscy gadają, że ona jest mądro jak Salomonowe gacie. Ale w końcu kiedyś to chłopy się zebrały i uradziły, że muszą to całe rodzenie dzieci przerzucić na baby. No bo ciężko było chłopom w błogosławionym stanie orać i polować. A baby co? No baby se w tym czasie ino korole przymierzały i łoszczyły pazury na brusku. He, ale ile se tą swoją decyzją i zmianami chłopy napytały biedy, to już nie wycuły.
Bo jak ino baby malutko ôkrzepły, to już niy chciały chłopōw słuchać, ino sie wziyny za swoje rządy. A ile te babskie rządy znaczą, to my już chłopy dobrze wiymy. Ale nic to, ino ze za te rządy to sie wziyny nojgorsze hetery. No i ô mało co tego całego naszego męskiego rodu niy wytraciły we wojnach. A wojny to wtedy były ô byleś co. Na przykład jak jedna królowa na drugą królową podniesła spódnicę i pokazała jej, no wiecie co. Ale ciężko wtedy było chłopom, o, ciężko, bo niy dość, że musiały wojować, to jeszcze musiały krowy doić, zimnioki skrobać, a do tego jeszcze i dzieciska kołysać. Ciężkie to były czasy. Ale wiecie, w historii Polski to były też takie baby, co tak sie dobrze wpisały. Na przykład takŏ Dąbrówka to ôchrzciła Mieszka, a Jadwiga to ôchrzciła Jagiełłę. A Marysieńka to nawet napuściła na Turkōw Sobieskiego. A jeszcze w Stroży, tu niedaleko u nas, to była takŏ historia, że w latach 60. czy 70. ubiegłego wieku, że jak baby przeczytały książkę Pan Tadeusz, czyli Ostatni zajazd na Litwie, to zrobiły taki zajazd na GS-owską gospodę, że go zaroz na sklep z gorkami przerobili. Kto w tym gospodzie wtedy tam biesiadował, tego kroniki nie podają. Ale podobno paru wylądowało na izbie przyjęć w myślenickim szpitalu, a paru innym trzeba było jeszcze nowe zęby wprawić. Ale my tak naprawdę, no to na te baby nie narzekojmy, bo ône sie teraz dość wziyny koło naczynia i jest komu i za co wypłacić to 500 plus. Żeby sie tak jeszcze wziyny za jaką hodowlę, jaki kur albo królików, no, albo jeszcze jakie, o, w ôgrodecku, żeby coś jeszcze se zasadziły, żeby nie trzeba było po każde jajecko i po każdą marchewkę lotać do Biedronki. To już by było naprawdę dobrze. Hej!
Kuba! Z tą Halką lecia?
Przy tych literkach, nie?